Jest z nami także dla Polaków, myślę, największy nieobecny dzisiaj zespołu Borussii, Łukasz Piszczek. Dobry wieczór, Łukaszu.
Dobry wieczór.
Szalony wieczór, tak chyba też trzeba powiedzieć.
Bez wątpienia tak. 8-4 chyba rekord Ligi Mistrzów. Kibice na pewno się nie nudzili dzisiaj na tym spotkaniu.
Zaskoczona byłam bardzo, rozmawiając z Marco Reusem, który chwalił Borussię bardzo delikatnie. Mówił jednak więcej o tym, że straciliśmy 4 gole na własnym boisku. Musimy o tym pogadać. Lekko przesadził?
Raczej na pewno nikt u nas w drużynie nie jest zadowolony z tego, że Legia strzeliła u nas 4 bramki, tak? Fakt, że my strzeliliśmy 8, ale taka gra defensywna nie może nam się przydarzyć.
Byliśmy my wszyscy tutaj mocno zaskoczeni tym, jak porotował. Na mocno powiedziałabym, porotował składem trener Thomas Tuchel. Wy także byliście zaskoczeni i dlaczego zrobił taką właśnie dużą rotację, bo na pewno wam coś trener powiedział.
Czyli trener tłumaczył nam, że chce mieć na boisku zawodników, którzy mają teraz taki głód piłki, tak? Było dużo zawodników, którzy potrzebowali też złapać rytm meczowy. Shinji Kagawa strzelił super dzisiaj 2 bramki, Marco 3, wraca po ciężkiej kontuzji. Cieszę się bardzo, że właśnie w tak udany sposób wrócił i trener chciał im na pewno dać szansę, <clears throat> żeby złapali ten rytm meczowy i to się na pewno udało.
Powiedz szczerze, patrzyłeś na kolegów i drugą rękę miałeś zajętą telefonem i sprawdzaniem wyniku z Lizbony?
Zdarzyło się, tak, ale niestety Sporting nie urwał punktów Realowi, ale tak będzie ciekawy mecz bardzo w Madrycie.
Na co stać tę Borussię w tej edycji Ligi Mistrzów?
Na pewno na to, że zagramy w kolejnej rundzie i jeśli zagramy dobry mecz w Madrycie, będziemy mieli dobrą pozycję wyjściową, a co będzie dalej, to się w sumie okaże, bo w dwumeczu z każdym przeciwnikiem trzeba wtedy zagrać na 100% i jeden słabszy moment może cię wyeliminować z tej Ligi Mistrzów.
Dziękuję ci bardzo, Łukaszu.
Dziękuję bardzo.